Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus, widząc tłumy, wyszedł na górę, a gdy usiadł, przystąpili do Niego Jego uczniowie. Wtedy otworzył swoje usta i nauczał ich tymi słowami. Błogosławieni ubodzy w duchu, albowiem do nich należy Królestwo Niebieskie. Błogosławieni, którzy płaczą, albowiem oni będą pocieszeni. Błogosławieni cisi, albowiem oni na własność posiądą ziemię. Błogosławieni, którzy łakną i pragną sprawiedliwości, albowiem oni będą nasyceni. Błogosławieni miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią. Błogosławieni czystego serca, albowiem oni Boga oglądać będą. Błogosławieni, którzy wprowadzają pokój, albowiem oni będą nazwani synami Bożymi. Błogosławieni, którzy cierpią prześladowanie dla sprawiedliwości, albowiem do nich należy Królestwo Niebieskie. Błogosławieni jesteście, gdy ludzie wam urągają i prześladują was, i gdy mówią kłamliwie wszystko złe na was z mego powodu. Cieszcie się i radujcie, albowiem wielka jest wasza nagroda w niebie. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Bracia i siostry w Chrystusie Panu, ubodzy duchem mają wstęp do nieba. Innymi słowy, pokorni, bo ubodzy duchem to inne określenie pokory. A więc tylko pokorni będą w niebie. Pyszni się tam nie znajdą. Pycha bowiem otwiera salony tego świata, a pokora bramy nieba. To jest główne przesłanie dzisiejszego słowa skierowane do nas. To znaczy my mamy sobie odpowiedzieć na pytanie, jacy jesteśmy, co rządzi naszym życiem i czy otwierają nam się bramy nieba, czy salony tego świata.
Wiemy, że pycha jest korzeniem wszystkich grzechów. Jest też pierwszym grzechem. Popełnił go najpierw Lucyfer, chcąc zająć miejsce Najwyższego, zasiąść na jego tronie, mówiąc: non serviam, nie będę służył. I do tego właśnie grzechu skusił pierwszych rodziców. Zanim skosztowali owoc, czyli doświadczyli grzechu zmysłowości, najpierw zgrzeszyli grzechem pychy, grzechem duchowym. Powiedział im bowiem szatan, że będziecie jako bogowie i to wy będziecie decydować, co jest dobre, a co złe. I dlatego jedno z proroctw mesjańskich odwraca ten porządek, mówiąc, że nowy Adam, Jezus Chrystus, będzie się wychowywał i będzie spożywał mleko i miód, zanim nie nauczy się wybierać dobra, a odrzucać zła, zgodnie z wolą Ojca. Dlaczego Pan Jezus nazwał siebie cichym i pokornego serca? Ponieważ wypełniał wolę Ojca. Pokorny jest ten, który jest posłuszny woli Ojca, a nie idzie za własnym widzimisię, własnymi zachciankami, za głosem własnej pychy. A więc pycha jest nieposłuszeństwem woli Ojca, która wyraża się przede wszystkim w Bożych przykazaniach, ale także w różnych natchnieniach, a także poprzez autorytety stawiane na naszej drodze, jak chociażby rodzice u początku naszego życia. I dzisiejsza Ewangelia daje nam do zrozumienia, że błogosławieństwo Boga nie opiera się na zapewnieniu nam doczesnej pomyślności. Tak jak wielu by tego chciało, ale na daniu nam krzyża. Największym błogosławieństwem Boga jest znak Jonasza. Dlaczego? Ponieważ od szczęścia dzieli nas grzech, a grzech został pokonany przez krzyż. Jednak krzyż staje się zbawczy dla mnie, jeżeli ja go w moim życiu przyjmuję. To dlatego krzyż staje się drogą do prawdziwego szczęścia.
W akcie stworzenia Bóg pragnął doczesnej pomyślności dla człowieka. I Adam i Ewa przed grzechem byli szczęśliwi w raju. Ale grzech zniszczył tę doczesną pomyślność, sprawiając, że dla Adama ziemia rodzi w ciernie, a on w pocie czoła musi zdobywać chleb, a Ewa musi rodzić w bólach rodzenia. I Bóg nie przyszedł przywrócić nam doczesnego porządku, raz zniszczonego przez grzech, ale zaprasza nas do nowego nieba i nowej ziemi, a tam zmierza się wąską i stromą ścieżką. Natomiast szeroka ścieżka upodobania w grzechu prowadzi nas ku przepaści i wybierają ją ci, którzy idą za głosem własnej pychy. Natomiast błogosławieni ci, którzy przyjmują swój codzienny krzyż w pokorze, świadomi, że przez grzech stali się nieposłuszni woli Ojca, a przez posłuszeństwo krzyża i przez posłuszeństwo Bożym przykazaniom zmierzają do utraconego szczęścia, które znajduje się w Bogu. Pierwsze czytanie ukazuje nam ten porządek ziemski, a więc doczesne konsekwencje życia w grzechu. Mówi, że ocaleje tylko reszta Izraela. Prorocy Starego Testamentu wszyscy zapowiadali, że Izraelici ziemię obiecaną utracą, że pójdą do niewoli, jeżeli nie będą posłuszni woli Jahwe. I że Bóg spośród nich ocali tylko resztę Izraela, tych, którzy są pokorni. Izraelici nigdy nie posłuchali głosu proroków. I dlatego spotkała ich niewola babilońska zapowiedziana. Kto miał zginąć od miecza, zginął od miecza, to przez głód, przez głód, a kto miał być wzięty do niewoli, poszedł do niewoli. I została tylko pokorna reszta w ziemi Izraela. To był ten doczesny wymiar kary. Ale Izraelici niewiele się nauczyli. Kiedy przychodzi Syn Boży i mówi im, żeby się nawrócili, oto pokolenie mesjańskie odrzuca Syna Bożego. I Pan Jezus mówi: Syn Człowieczy będzie odrzucony przez to pokolenie. Pycha tego pokolenia sprawi, że nie będzie chciała go przyjąć.
I święty Paweł mówi, mało wśród nas możnych, według oceny ludzkiej, mało mędrców. I faktycznie to arcykapłani uczeni w piśmie odrzucili Chrystusa. Ci, którzy się uważali za mędrców i możnych w oczach tego świata. I Pan Bóg z synagogi szatana wyprowadził resztę Izraela, rybaków, celników, prostytutki, którzy się nawrócili. Podobnie będzie teraz, jak za dni Noego i za dni Lota. Kto wszedł do arki? Pokorny Noe ze swoją rodziną. Dlaczego pozostali nie weszli do arki? Bo żyli w grzechu. I tego grzechu nie widzieli, bo pycha czyni człowieka ślepym. Są takie słowa psalmu, a grzesznik nie widzi swojej winy, by ją mógł znienawidzieć. Żyjemy w czasie wielkiego odstępstwa, ale go nie widzimy, bo żyjemy w grzechu, a grzech czyni nas ślepymi na ten fakt. I dlatego święty Paweł powiedział, że kiedy będą mówić pokój i bezpieczeństwo, nagle przyjdzie na nich zagłada, bo grzech zawsze sprowadza zagładę. I dziś, jak nigdy aktualne jest dla nas wezwanie: nawracajcie się i wierzcie w Ewangelię. I nie tyle, żeby uniknąć kary doczesnej, ale przede wszystkim kary wiecznej. Bo niczym są plagi apokalipsy wobec faktu potępienia duszy. Mówią, straszy apokalipsą, ale Pan Jezus mówi, nie bójcie się tych, co zabijają ciało, ale bójcie się raczej tego, który duszę z ciałem może wtrącić do piekła. A żeby ku tej zagładzie nie pójść szeroką ścieżką doczesnej pomyślności i upodobania w grzechu, Pan Bóg dziś nam daje drogę ośmiu błogosławieństw. Drogę trudną, ale jedyną pewną. Amen.